Film z cyklu Jest kotek i są alpaki. Widzicie? Tu jest kotek. Tam się kręci. Taki rudy. Zobaczcie na moje alpaki. Totalne poruszenie. Widzicie? Szaleństwo. Mama, tam jest kotek. Widzicie? Tam jest mały, rudy kotek. No i patrzymy się na kotka. Uszy. Mama. On tam gdzieś jest. Już go nie widać, więc jest bezpiecznie. Chociaż Elvis jeszcze sprawdza. A nie. Chodzi tam w trawie. Widzicie?